Zadbaj o zdrowie i kondycję. Wybierz sklep kfd.pl.
Jaka jest wizja? Wizja jest przede wszystkim dobra zabawa i chęć rozwoju właśnie tego sprzętu, żeby nie jeździć tylko i wyłącznie na samochodami, tylko trenować coś na zewnątrz, robić coś jeszcze. To jest dosyć ważne dla nas. Przygoda z rowerami zaczęła się 3 lata temu. Pomysł padł ode mnie i od mojego kolegi Łukasza, żeby założyć drużynę. Nazywa się Bike Riders Team. Drużyna najpierw miała tylko 5 zawodników, później z tych 5 zrobiło się 10. Zaczęliśmy jeździć w maratonach. W przyszłości planujemy rozwijać się jeszcze mocniej, dążyć do tego, żeby drużyna była jeszcze mocniejsza, osiągała większe cele, startować w większej ilości zawodów. Przede wszystkim zdrowie i możliwość rozwoju.